Dzień dobry, dzień dobry. No więc kolejny dzień, kolejny filmik. No i ciągnie się za mną pewien temat. Jeden z widzów cały czas przychodzi na streama, swoją drogą pozdrawiam za to bardzo. No i mówi mi: Nosey, kiedy ty nagrasz ten poradnik, jak nie tiltować w lolu? No i ja tak siadam i myślę sobie, cholera jasna, przecież to trzeba nagrać. Ja już kilka prób podejmowałem, no ale te próby trzeba podejmować dalej, bo ludzie dalej tiltują. Ja nagrywam filmik, włączam sobie wiadomości, a tutaj nagle baba siedzi z takim dziennikiem i mi mówi najnowsze wiadomości, ludzie w lolu dalej tiltują. No ja wtedy mówię, jasna cholera, oczywiście standardowe uderzenie o kolano ręką. I mówię, idę, kurde, nagram, bo to nie może tak być. No i siadam swym dupskiem tutaj przed kompem z rana i przychodzę z pomocą. Zanim przejdziemy do samego filmu, no to muszę cię o coś prosić. Muszę ci to powiedzieć, bo właśnie od tego trzeba zacząć. Ten film momentami będzie drastyczny. No i ja cię uprzedzam o tym. I teraz ty musisz się zastanowić, czy jesteś w stanie to przyjąć, bo jeśli ty już na wejściu stiltujesz, że ja na przykład coś ci wytknę albo bezpośrednio się do ciebie zwrócę jakoś, no to masz duży problem. I ja ci nie mogę pomóc, bo żebym ja ci pomógł, to ty musisz sobie na to pozwolić i musisz mi zaufać. Także od tego musimy zacząć. Także, jeśli ty jesteś w stanie mi zaufać i zaryzykować i przyjąć to, co mam ci do powiedzenia i spróbować coś z tego wyciągnąć, no to wtedy możemy rozpocząć naszą pracę terapeutyczną. Pozdrawiam Dagmara. W każdym razie tak. Trzeba zacząć od tego, <clears throat> że zjawisko tiltu, w ogóle co to jest zjawisko tiltu, bo nie każdy może rozumie. Zjawisko tiltu to jest coś takiego, że po prostu ktoś się wkurza i nie potrafi sobie z tym poradzić. I nawet jak ci mówi, że sobie potrafi z tym radzić, to gówno prawda, nie potrafi sobie z tym poradzić. No i to zjawisko występuje bardzo często w League of Legends. No i co tu dużo gadać. No ogólnie w grach komputerowych występuje bardzo często. I ma bardzo duże żniwa, bo czasem ludzie tiltują do takiego stopnia, że niszczą swój sprzęt komputerowy albo tną swoje brodawy do krwi. No bo są też tacy ludzie, że nagle stwierdzają, o, muszę sobie zadać ból, bo mnie tak boli, że ja muszę sobie fizyczny ból zadać, żeby mnie głowa nie bolała. No i tnie swoją brodawę, później leci mu krew i jest smutny. W każdym razie, <clears throat> mam nadzieję, że nie należycie do tych brodawo tnących ludzi. Mam nadzieję, że w ogóle nie tiltujecie, ale na pewno ktoś z was tiltuje, no bo różnie bywa. No nie ma co się wstydzić, no czasem tiltujemy, no po prostu ludzka natura, że po prostu się wkurzamy, zwłaszcza, że jesteśmy Polakami, nas to sąsiedzi wkurzają głównie i tak bywa, no tak po prostu bywa. Czekajcie, bo ja muszę kupić jakiś item, bo tutaj są nowe itemy i ja właśnie już nie wiem. Dobra, biorę taki.
No i co? I gdzie to jest? Dobra. Także już przejdźmy do rzeczy. Jak nie tiltować? Najpierw musisz zdać sobie sprawę z jednej rzeczy. Siedzisz przed tym komputerem teraz. Patrzysz w monitor, w ekran. No i grasz, kurde, w grę. Znaczy, będziesz grał w grę. No, wyobraźmy sobie, że teraz jesteś mną. Grasz w grę. Grasz w grę komputerową, która została stworzona dla rozrywki, żeby się dobrze bawić. To jest gra komputerowa, to są namalowane, kurde, stworzone trójwymiarowe postaci. To nie jest prawdziwe, to nie jest twoje życie. Twoje życie polega na tym, że ty na przykład zjesz fasolkę po bretońsku, walisz pierd i idziesz srać. To jest problem, że cię sraczka złapała. A to, że w jakiejś grze namalowanej, stworzonej ktoś nie trafi skilla albo coś ci nie wyjdzie, to jest gówno, a nie problem. Jeśli sobie z tego nie zdasz, jakby musisz sobie zdać z tego sprawę, że no jesteś, kurde, debilem. Przepraszam, ale właśnie o tym mówiłem, nie? Że ja pewne rzeczy powiem drastycznie. Jeśli się denerwujesz jakąś głupią grą, to kurde, no jest to debilizm. Także trzeba sobie zdać z tego sprawę, bo jeśli sobie nie zdasz z tego sprawy, no to będzie ciężej. Musisz spojrzeć na siebie i powiedzieć, Boże, co za mnie za debil, że mnie wkurza to, że jakiś Romek 12 w grze mi napisał, że jestem głupi. Jakby kim jest Romek 12? Romek 12 nie istnieje. To są nasze zwidy. To jest raz. <clears throat> I teraz tak. Ja będę tutaj próbował coś połkować, bo ja muszę tutaj grać jednocześnie i próbować gadać. Jeśli się tak zdarzy, że jesteś ekstremalnym przypadkiem i nie potrafisz sobie tego przetłumaczyć, bo po prostu, ale mnie i tak wkurza, no to w takim razie musimy wprowadzić drastyczne metody dla ciebie. Najlepszym rozwiązaniem, żeby nie tiltować, bo najczęściej tiltujemy przez czat. No taka prawda. Możesz się z tym nie zgadzać, ale tak jest. No i... O. <laughs> No i co? No i co zrobić, żeby tego czatu nie było? No to jest bardzo proste. Zobacz, teraz biorę Enter, łapię za to i chowam go tu. I daję Enter. I nie mam czatu. I nikt mi nie napisze, nikt mnie nie sflejmuje, bo ja nie mam czatu. I nie trafiłem jeszcze żadnego skillshota. Aż chłop poszedł <laughs> awk. Ale to cię powinno śmieszyć, a nie kurde smucić, no. No zobacz, nie no, moje skillshoty są dzisiaj naprawdę dobre. <laughs> Nic nie trafiłem. O Boże, dobra. No ale ja się skupiam na gadaniu, a nie na skillshotowaniu, cicho. Dobra, więc wróćmy do tematu. Wyłączyłeś czat, bo musisz to zrobić. No jak tego nie zrobisz, to ja cię uduszę. Musisz wyłączyć czat, żeby nie tiltować, rozumiesz? Nie ma nic pomiędzy. Nie ma nic pomiędzy.
Są jeszcze inne przypadki ludzi. Na przykład przypadek człowieka, takiego jak moja najwspanialsza Dagmara. Czyli to jest przypadek człowieka, który ci mówi, że czat go nie tiltuje. No i często, często nie widać po niej, że ten czat ją tiltuje. Także może tak być. I nawet jak wyłączysz czat, to i tak się tiltujesz. Czym? Pingowaniem. Bo ktoś cię spamuje pingiem, znakami zapytania i ty się tym tiltujesz. Tak się zdarza. Są tacy ludzie. Więc jeśli należysz do takich ludzi, no to nie martw się, no po prostu tak się zdarza. Co wtedy zrobić? Mutujesz pingi tej osoby, która pinguje. Masz to tutaj gdzieś. O tutaj masz mute pings, takie wykrzykniki. Dobra. No i mutujesz jej te pingi. Tylko że to jest jakby... No to już cię mogło stiltować, nie? Jak już zmutujesz, to już mogło dojść do tego, że cię stiltowało. Także... Czekaj, bo teraz trzeba zabić. Chłopie, bo ty zginiesz zaraz. Dobra, czekajcie, zabieram te kile, bo... Dobra, zabij sobie. Okej. No więc... Moim zdaniem najlepiej działać zapobiegawczo, aczkolwiek jeśli jesteś na tyle silny, że nie musisz, no to nie działaj zapobiegawczo, tylko właśnie sobie tego. Właśnie sobie mutuj pingi osób, które pingują. No po prostu rób to. Bo jak tego nie zrobisz, to tiltujesz. Rozumiesz? Znaczy, no nie każdy tak ma. No ja na przykład pingi mnie nie tiltują, mnie śmieszą pingi. Ja odpingowuję i mam to gdzieś. W każdym razie pierwsze działanie to jest po prostu zapobieganie. Schowaj sobie ten czat. Człowieku, nie pierdziel mi głupot. Chowaj ten czat. Bo to nic ci dobrego nie przyniesie. Naprawdę. Także to jest najlepsze rozwiązanie, żeby wejść na tę ścieżkę do nietiltowania. Są różne inne sposoby, które pozwalają ci na przykład po tym tilcie wrócić do siebie bardzo szybko. Na przykład, moim zdaniem, jest taka metoda, znaczy to jest ogólnie bardzo ryzykowna metoda, bo ogólnie z perspektywy chłopa w nietiltowaniu może ci pomóc dziewczyna, aczkolwiek to jest miecz obusieczny, bo może się okazać, że ty właśnie nie tiltowałeś i dziewczyna sprawi, że dopiero zaczniesz tiltować. Tak to jest z kobietami. No po prostu. Kto nie widział, ten nie wie, ale się dowie. Więc z kobietami to różnie, ale możesz trafić tak, że po prostu trafisz taką kobietę, że cię będzie odtiltowywać. Ale nie martw się, bo jeszcze jest taka opcja, że nawet jeśli twoja kobieta cię tiltuje, to może być tak, że ona nawet nieświadomie ma coś, co cię odtiltowuje. O czym mowa? O kobiecych cycolach. Tak, to jest bardzo kontrowersyjne, ale prawda jest taka, że jak się stiltujesz i przyjdziesz do niej i nawet jak ona gada ci jakieś głupoty czy coś, ale pomiętolisz cycola, to ci przejdzie. No po prostu jak ci nie przejdzie, to żeś pedał.
<laughs> Boże, jakie to było drastyczne. Ale to miało być żartobliwe, proszę się nie obrażać. Fakt jest taki, że już tak żarty, żarty na bok. No, jeśli nie chcesz się tiltować, to sobie wyłącz czat, bo to jest pierwsza droga do Boga. No i właśnie padłem, <laughs> ale za bardzo chciałem zgridować. No ale widzisz, no ja się śmieję z tego, tak? No ucz się ode mnie. No patrz, chłop też pada. To dlatego, że ja jestem greedy. I to jest kolejna rzecz. Nie blameowanie swoich teammateów. Każdy gra jak gra. I nieważne, to nie jest twoja wina, to nie jest niczyja wina. Jeśli ktoś gra bardzo źle i ty jesteś smutny, bo przegrywasz, to zadaj sobie pytanie, dlaczego tak jest. Zobacz, jeśli ci na czymś nie zależy, to się z tego śmiejesz. Grasz normalka, nie zależy ci na wygranej, to się śmiejesz i się dobrze bawisz. Taka jest prawda. Dlaczego tiltujesz? No bo ci zależy na wyniku. Bo wkurzasz się, że ten wynik nie jest taki, jaki byś chciał, żeby był, czyli na przykład przegrywasz. To jest prosty mechanizm. Więc ty musisz sobie zdać sprawę, że to jest kurde gra, że to są jakieś punkciki i że ty nie powinieneś przez to rzucać krzesłem w swoje dziecko. Znaczy może nie masz jeszcze dzieci. Ja też nie mam. No to nie powinieneś krzesłem rzucać w swoją kobietę, co ci cycola użyczy, albo nie wiem, w coś, w ścianę nawet. Nawet w ścianę. Ty sobie pomyślisz, no ściana jest twarda. No ale co z tego? Jak nie zaboli ściany, to zaboli krzesło. Se krzesło popsujesz. I kto będzie, jak będziesz siadał? Na podłodze będziesz siedział? I tylko dlatego, że stiltowałeś z powodu jakichś głupich punktów? I co ci to da, że wbijesz tę wyższą dywizję? Co, matce pokażesz? To lepiej se wbij ocenę na świadectwo. To wtedy matce pokażesz i będzie dobrze. No musisz sobie zdać sprawę z takich rzeczy, no co ja ci będę mówił? Znaczy muszę ci powiedzieć, bo o to chodzi w tym filmie. Ale najwyższy czas zdać sobie sprawę z takich rzeczy, że to jest tylko gra. Bo jeśli sobie nie zdasz sprawy, no to widzisz. Także w tym kierunku. Powtórzmy to sobie na razie, to co zostało już powiedziane. Chowasz czat. Jeśli się tiltujesz przez czat, ty musisz być szczery wobec siebie i szczery wobec mnie. Bo ty możesz mi powiedzieć, nie Nosey, ja nie tiltuję przez czat. Ja nie tiltuję przez czat i sobie go nie schować. Właśnie często, często ludzie robią takie rzeczy. Ja już nie będę dawał konkretnego przykładu, ale znam taką osobę, która mówi, że na przykład pingi mnie tiltują, Ale ja nie mogę ich wyłączyć, bo wtedy nie mogę się komunikować z drużyną. Ja ci powiem teraz taką rzecz. Lepiej się nie komunikować z drużyną, niż grać stiltowanym. Naprawdę. Bo wtedy się skupisz i dużo więcej wyniesiesz z tego. Jeśli ty się samemu nie przyznasz, że to cię tiltuje, to jest dupa. Słuchaj. Ja ci powiem, granie z pingami, kiedy one cię tiltują i tłumaczenie sobie, że musisz tak, bo drużyna i komunikacja, to jest... O Boże, czy ona robi solo moją Caitlyn? O kurde. <laughs> No. Więc to jest równoznaczne z tym, <coughs> tak jakbyś załóżmy wpierdzielał babeczki z czekolady, tak notorycznie. Masz na przykład, twoja rodzina produkuje babeczki z czekolady i ty je wpierdzielasz notorycznie i zamiast sobie uniemożliwić dostęp do tych babeczek, to ty mówisz nie. Ja muszę mieć babeczki obok siebie, bo one sprawiają, że ja jestem spokojniejszy, ale ja ich nie jem. Ich obecność jest mi potrzebna, ale ja ich nie ruszam. Co z tego, że je ruszasz? Jak nikt nie widzi, to bierzesz takiego babola i wpierdalasz. Cały w czekoladzie jesteś, co ty myślisz, że nie widać? W każdym razie... Czekaj, czekaj, bo akcja. Tak. I jeszcze to jest tak, jakbyś ty z tych babeczek jeszcze sobie pokój ulepił. Taki, wiesz, jak w tej bajce takiej z babą taką jagą. Tam chyba z cukierków był domek. Z jakiś tam... Z ciasta jakiegoś? Z piernika może? <laughs> A twój z babeczek jest. A ty babeczki musisz wpierdzielać i z babeczek sobie dom budujesz. No chłopie, cholera jasna. Przyznaj się przed samym sobą, że po prostu to cię tiltuje i wyeliminuj te znaki tiltowania, będziesz szczęśliwszy. No kurde, dobra, nie będziesz się komunikował z drużyną. Ale po co drużynie taka komunikacja w twojej postaci, jak ty mówisz na przykład kiss? Co to jest za komunikacja kiss? I co, powiesz mi, że to znaczy pocałunek? Co ty? Co ty samego siebie oszukujesz, że jak kloca postawisz, to że się zsikałeś tylko? No chłopie, trzeba być szczerym wobec siebie, żeby się przestać tiltować. Musisz zrozumieć swoje słabości i przekuć je w zysk. W przewagę swoją. Mój AD carry jest dziwny. On może tutaj paść, nie wiem dlaczego ta Aszka nie chciała go zabić. Ale ja też padłem. I to jest kolejna kwestia. No zacznij widzieć swoje błędy. Jakby zacznij od siebie. Ty tych ludzi nie zmienisz. Jeśli ktoś na przykład coś spierdzieli w grze, nafiduje 0,8 zrobi. Ty mu nie pomożesz. Ty wręcz możesz to pogorszyć, pisząc mu brzydkie rzeczy. Ale jeśli wyeliminujesz czat, to nie możesz pisać. Proste, proste. Klarowne, klarowne. Clarity. Czekaj, bo tutaj się dzieją rzeczy.
No, co to? Co to jest? To nami tak krzyczy, jak ja! I wali w ziemię i leci fala.
Legendary.
Nie wiem, czy nie mogę jej zabić.
Enemy has been slain.
Nie mogę, bo nie trafiam. <laughs> O! O!
Has been slain.
Go DJ, it's your birthday. Dobra. No nie trafiam. No to tak jest, tak się zdarza, takie jest życie. Ale nie ma co tiltować, no to jest tylko gra. Człowieku! No do cholery jasnej. Jeśli mamy być przyjaciółmi, jeśli masz subskrybować ten kanał i śledzić moje poczynania, to musisz wreszcie zrozumieć, że to ma być dobra zabawa, szczęście, śmiechy, a dopiero potem jakieś wbijanie dywizji. No po prostu, no taka prawda. Dywizja to dupa. Znaczy dupa, no. Ktoś to może różnie zrozumieć, no.
Your team has destroyed a turret.
W każdym razie nie denerwuj się na mnie. Ja mogę być twoim pierwszym testem. Jeśli stiltowałeś, że ci powiedziałem takie rzeczy i ubrałem je w takie słowa, <coughs> to jesteś na złej drodze. Ja się zastanawiam, co to jest. Aha, dobra. To jest, już rozumiem, co to jest. Także chowasz czat, mutujesz pingi i nie mówisz sobie, że nie, to mnie nie tiltuje. Jak cię nie tiltuje, jak widzę, jak masz czerwone poliki. Zdenerwowany jesteś. Widziałem to. O, jaka bomba poleciała. Padła bomba do piwnicy, napisała na tablicy SOS Hermes ze Śląska S. No i co? Może przypierdzielę mu tutaj. Pyk! Ale bombis. Ale bombis ze Śląska. Ale bombes. Bombesy! A on tam schodzi do was! Uwaga! Czekaj, ja mu przypierdzielę tutaj jeszcze. No nie! Mordują nas.
Unstoppable.
Rampage. Rampage Jackson. I patrz, i teraz słyszałeś, nie? Coś na czacie się działo. Ty nie wiesz co? Nie stiltowałeś? Wygrałeś? I tak się właśnie robi. Proszę nie tiltować, naprawdę, bo ja muszę płacić podatki od waszego tiltu.